I w ogóle nikt o tym nie wiedział?
No nikt się nie dowiedział, bo tego nie ogłosiłem. Dlaczego nie? Bo się bałem reakcji wspólnoty.
Wiesz, ta historia przypomina mi jedno zdarzenie sprzed około czterystu lat. Wincenty a Paulo był wtedy w szkole z internatem. Uczył się tam i jednego razu przyszedł jego tata ze wsi do miasta zobaczyć, jak mu się wiedzie. A Wincenty powiedział, nie znam tego człowieka. Bo pomyślał sobie, że jego koledzy go przestaną lubić, jak się dowiedzą, że jest ze wsi, że zobaczą jego tatę, który ubrany jest w łachmany i jeszcze, że ten tata utyka. Wincenty wstydził się tego do końca życia, ale zobacz, że ta porażka go nie zdołowała, ale w tej porażce odkrył, że Boża miłość jest bezgraniczna. I dziś Wincenty, który był zdolny do takiego chamstwa, znany jest jako święty Wincenty.
Chciałbym dać Ci teraz radę na to, jak nie ulegać presji otoczenia. Chciałbym Ci ją dać, ale nie mam takiej rady. Mogę się jedynie podzielić z Tobą doświadczeniem tego, że nieuleganie tej presji może zaboleć. I na pewno wielokrotnie zaboli. Być może stracisz kolegę, przyjaciela albo pracę, ale tracąc coś, co widać, możesz zyskać coś, czego zobaczyć się nie da. Porażka to tylko przystanek, a cel jest